Wróciłeś do kraju i szukasz możliwości rozwoju w Małopolsce? Teraz masz szansę na nowy, lepszy start. Małopolska myśli o powracających. Wystarczy, że weźmiesz udział w projekcie Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
Pomysł na projekt powstał dzięki sygnałom od samych powracających. Zwracali oni uwagę, że często w pierwszym momencie czują się zagubieni. Projekt ma ich wspierać w pierwszych miesiącach po powrocie do kraju. Każdy uczestnik dostaje osobistego konsultanta, który pomaga mu załatwić szereg spraw związanych ze znalezieniem pracy w Polsce. Konsultanci pomagają od początku do końca udziału w projekcie. Doradca zawodowy podpowiada, w którym kierunku warto się rozwijać i pomaga określić plan zawodowy.
To łatwiejsze niż ci się wydaje.
Jestem konsultantem w projekcie Nowy Start w Małopolsce. Doskonale rozumiem problemy osób powracających, gdyż sama jeszcze niedawno byłam w takiej sytuacji. W Anglii spędziłam osiem lat i to właśnie w Małopolsce zaczęłam nowe życie zawodowe.
Wyjechałem z Polski trzydzieści pięć lat temu, podróżowałem wiele krajów i miałem wspaniałe życie. Przyszedł czas myśli o powrocie do kraju, dlatego że w Polsce się bardzo poprawiło. Wesz-, dostałem od koleżanki broszurkę, od, e, taką właściwie jakby reklamę Wojewódzkiego Urzędu Pracy o nowym starcie w Małopolsce, w której jest dużo informacji na temat ludzi, którzy by chcieli po, po, e, powrócić do kraju. Ta broszurka bardzo, bardzo zaciekawa, zaciekawiła mnie, dlatego że w bardzo łatwy i, i taki wiz-, wizualny sposób wyjaśnia, że nic takiego strasznego pow-, powrót do kraju.
A to nie jedyne projekty, jakie wspierają Małopolan, którzy chcą pracować i chcą się rozwijać.
Zapraszamy Państwa do projektu Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa. To są przedsięwzięcia mm, przede wszystkim dla osób pracujących, czyli takich, które są zatrudnione na umowę o pracę, umowę o dzieło, są rolnikami lub też prowadzący działalność gospodarczą, nie zatrudniając innych. Są projektami realizowanymi w tak zwanym systemie bonowym i to pozwala właściwie z każdego miejsca w Małopolsce przystąpić do projektu. Można to zrobić za pomocą ankiety elektronicznej na naszej stronie internetowej w w w kropka pociąg do kariery kropka p l. Tam należy się zgłosić i ankieta ta również zweryfikują, czy są Państwo osobami tak zwanymi kwalifikowalnymi, czyli czy to dofinansowanie jest możliwe dla Państwa.
Dodajmy, że projekty są współfinansowane przez Unię Europejską z Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój i Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego.